dwadzieścia pięć lat działalności Starostwa Powiatowego w Gliwicach to historie ludzi, którzy od ćwierć wieku tworzyli i tworzą miejsce, które z racji funkcji wpływa na losy mieszkańców powiatu. Jednym z pierwszych, który organizował pracę Starostwa Gliwickiego, jest Andrzej Karasiński, pełniący w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące dwa funkcję wicestarosty.
Pierwsza kadencja samorządu powiatu gliwickiego rozpoczęła się w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, formalnie pierwszego stycznia dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, ale dwa miesiące wcześniej ukonstytuowała się Rada Powiatu Gliwickiego i Zarząd Powiatu Gliwickiego. Pierwsze sześć tygodni pracowaliśmy jako zarząd, nazwijmy to społeczny, od pierwszego stycznia w sposób formalny i pracowałem, pełniłem funkcję do końca pierwszej kadencji, która to kadencja była przedłużona. Starostą był Zbigniew Pańczyk. Pod koniec, z powodu jego absencji chorobowej, zastępowałem go przez parę miesięcy. Początki tej kadencji były trudne, dlatego że to było budowanie fundamentów samorządowego powiatu. Rozpoczęliśmy od opracowania raportu o stanie powiatu i od czynności, które dawały dobre fundamenty fun- dalszego funkcjonowania, również od wprowadzania pewnych korekt. Dzisiaj rzadko spotykana sprawa korekt granic powiatu. Przeprowadziliśmy trzy lub cztery takie procedury. Najważniejsza z nich to było przekazanie sołectwa Ochojec do Rybnika. To była duża sprawa trwająca wiele miesięcy i zakończona zmianą granic administracyjnych. Zmienialiśmy również zakresy zadań. Na przykład przekazany został zakład zdrowotny w Kamieńcu gminie Zbrosławice. Finałem tych czynności, tych korekt było przekazanie miastu Gliwice trzech szpitali zlokalizowanych w Gliwicach, które na początku były przypisane powiatowi gliwickiemu. Ta pierwsza kadencja to było tworzenie również warunków funkcjonowania dla starostwa powiatowego, takiej instytucji, która została reaktywowana w innych, w innych strukturach. W efekcie długich starań udało się odtworzyć historyczną siedzibę starostwa powiatowego. W starych archiwalnych matrykułach geodezyjnych są dwa zapisy. Pierwszy zapis mówi o tym, że ta nieruchomość była własnością prywatną niejakiego pana Trystackiego Leona z Gliwic i spadkobierców, a drugi zapis mówi o tym, że ta nieruchomość była własnością samorządowego powiatu toszecko-gliwickiego. I to był przełom dziewiętnastego i dwudziestego wieku, czyli po stu latach e, starostwo powiatowe, siedziba władz powiatu wróci, funkcjonują w historycznym miejscu. To było duże przedsięwzięcie, które dało dobre podstawy funkcjonowania całego starostwa z korzyścią dla mieszkańców powiatu, bo warunki obsługi mieszkańców tutaj uległy zdecydowanej poprawie. Symboliczną klamrą, końcówką pierwszej kadencji samorządu było przygotowanie opracowania strategiczne kierunki rozwoju powiatu gliwickiego. Opracowania, które zostało wykonane na bazie dogłębnej analizy opracowań krajowych i wojewódzkich, a również analizy SWOT powiatu gliwickiego. Opracowanie, w którym przedstawiono misję, wizję i trzy główne priorytety rozwojowe dla powiatu, które naszym zdaniem w ten czas będą ważne w kolejnych latach. Po dwudziestu pięciu latach można powiedzieć, że nasza analiza, diagnoza no, sprawdziła się i była trafna.
A jakie to były trzy główne?
To był rozwój edukacji. Uważaliśmy i uważamy nadal, że edukacja jest no, podstawową, podstawowym czynnikiem gwarantującym rozwój powiatu gliwickiego. Dwa, rozwój infrastruktury, w tym infrastruktury drogowej. Proszę pamiętać, że dwadzieścia pięć lat temu jeszcze nie było autostrad, nie było skrzyżowania autostrad, nie było dróg dojazdowych do węzłów. I trzecim priorytetem to był integracja i współpraca z Katowickim Zespołem Metropolitalnym. Tak w ten czas nazywaliśmy, to była nasza propozycja autorska. Dzisiaj to jest Górnośląski Związek Metropolitalny. Przewidzieliśmy dwadzieścia pięć lat temu, że coś takiego będzie miało miejsce.
Rozmowy na dwudziestopięciolecie powiatu gliwickiego.